Hej, przypominam o tym, że wróciłem do Twitcha, teraz tam streamujemy, dlatego polecam mnie tam followować. Dzięki wielkie. Hej, cześć, witajcie, z tej strony Misiecon. Dzisiaj mam filmik wyjaśniający, co to są tap strafe'y i jak z nich korzystać. Robię to dlatego, ponieważ miałem go w planach już jakiś czas temu, mniej więcej rok temu, ale teraz trafiła do nas taka dosyć smutna wiadomość, mianowicie tap strafe'y zostaną wycofane z gry, dlatego będzie można z nich korzystać przez następny jakiś tydzień, może nawet nie. Dlatego jeśli chcecie się tego nauczyć, bo jest to powiedzmy gdzieś tam proste i niektórzy mogą z tego jak najbardziej korzystać, no to ten poradnik jak najbardziej się przyda. Nie wiadomo, czy te tap strafe'y wrócą w przyszłości, na ten moment ich na pewno nie będzie. W opisie dam znać, czy dalej tak jest. A jeśli chcecie dowiedzieć się, dlaczego tap strafe'y zostały wycofane z gry, to odwiedźcie film z karty w Apex Newsie. Wyjaśniłem, dlaczego tak się dzieje. Dobra, zaczynajmy. Słuchajcie, tap strafe'y to jest dobra funkcja, którą możemy zutylizować, jeśli potrafimy na przykład bhopować. Dobrze to współgra ze sobą, ponieważ w, przy wykonywaniu tego ważne jest momentum. Ja szczerze mówiąc nie korzystałem z tap strafe'owania zbyt często. Byłem dosyć, powiedzmy, konserwatywnie nastawiony, ponieważ do scrolla lubię mieć zbindowane zmienianie broni, to znaczy podgórnego. Pod scroll w dół, czyli kiedy przesuwam kółko w dół na myszki, na myszce, mam wtedy skok i to jest y, przydatne podczas bhopowania. Na pewno o tym wiecie, jeśli oglądaliście poradnik, jak bhopować. No i właśnie, mówimy tutaj o myszce. Kontrolery nie mają jakby tego wbudowanego i tak jak wyjaśniałem w tym Apex Newsie, poniekąd może być to spowodowane tym, że twórcy chcą jakby trochę zbalansować grę. Uważam, że to jest no, słaba decyzja ze strony twórców, bo zaraz sprowadzimy się do tego, że nie będziemy korzystać ze wszystkich jakby funkcji, które są w ogóle w grze, no bo po co? No bo dużo osób na przykład nie jest sporo. No okej, taka zapadła decyzja, już nie będę tego komentował. Generalnie tak, jeśli ustawimy sobie skok pod scrolla, to możemy bhopować. Jeśli pamiętacie, to bhopowanie jest czymś takim, po prostu na kucaku, jeśli mamy momentum, czyli prędkość odpowiednią, możemy wtedy skakać w ten sposób i na przykład się leczyć dodatkowo, chociaż to też już nie działa tak jak kiedyś. Czasem może to wyjść, też mi się e, czasem zdarza, jak mamy odpowiednie momentum, najczęściej potrzebujemy mieć w miarę szybki moment, czyli po prostu prędkość, czyli robimy coś takiego i jak widzicie nie wytracamy tej prędkości. Normalnie jakbyśmy kucali, no to widzicie już tej prędkości nie możemy nabrać, no chyba że zostaniemy zboostowani z, na jakimś slope'ie, w sensie czymś takim. Coś tu wybuchło. E, po prostu na jakiejś pochyłości i wtedy to nam daje y, ten speed. I jest nie inaczej tutaj w tym przypadku, kiedy chcemy zacząć y, tap strafe'ować. Ja nie jestem dobrym ta tap straferem, wiem, na czym to polega i chciałbym po prostu to wyjaśnić i zaprezentować. Generalnie tak, musimy przejść do zakładki Mouse and Keyboard, czy tam mysz i klawiatura.
I do opcji, gdzie mamy move forward, czyli idź do przodu, e, tu gdzie mamy W domyślnie, czyli no wiadomo, przycisk W idziemy do przodu, to na drugim e, bindzie musimy kliknąć tutaj ten przycisk i zbindować po prostu scrollując myszkę do przodu i wtedy mamy to zbindowane tak samo jak mamy tutaj jump, czyli skok pod dolnego scrolla. No i teraz jak możecie zauważyć, będę scrollował do przodu. Jak widzicie, cały czas próbujemy się przemieszczać, ale ja praktycznie scrolluję. Cały czas tutaj jakieś eksplozje mamy. Cały czas scrolluję, nie używając lewej ręki, na której normalnie bym miał e, W A S D. No i jak widzicie, cały czas się poruszamy przy e, pomocy myszki, tak? To w ten sposób e, wygląda. E, oczywiście no, nie będziemy tego wykorzystywać do chodzenia, a do wykorzystania e, tego przy e, dzisiejszej sztuczce. Generalnie, tak jak mówiłem, nie jestem ekspertem w tym, a jest to możliwe, że przydatna opcja. Szczerze mówiąc, za bardzo tego nie lubiłem i po prostu górnego scrolla najczęściej wykorzystywałem do e, zmiany broni i dla mnie to było zawsze wygodniejsze. Aczkolwiek e, wiem, że powinienem to mieć, jeśli chciałem grać po prostu na wyższym poziomie, jednakże no, ja żadnym prosem nie jestem. No i teraz tak, tak jak mówiłem, musimy nauczyć się bhopować, ponieważ najlepiej z tym wykorzystywać tę funkcję, czyli robimy skok, nabieramy moment i kiedy mamy tą określoną prędkość, możemy zrobić skok w przód. Słuchajcie, jeśli pamiętacie, jak się bhopuje, czyli używamy strafe'ów, czyli A D, nie używamy jakby W przy tap strafe'owaniu. I teraz spójrzcie na to. Musimy nabrać ten moment. Jak widzicie, w momencie kiedy skaczę, puszczam automatycznie W. Ja nie jestem właśnie, tak jak mówiłem, ekspertem przy wykonywaniu tej sztuczki. Czasem ona mi wychodziła, ale finalnie zrezygnowałem z korzystania z tego. Wystarczy po prostu puścić W w momencie, kiedy mamy moment i skaczemy i wtedy możemy zmienić kurs, w jakim lecimy. Dobrze to jest wykorzystać na przykład przy jumpadach, bo jak widzicie, w skoku możemy zmienić kierunek lotu, w którym jakby nadążamy. I w ten sposób możemy zmylić przeciwnika, co jest na pewno dobrą sztuczką. Tak jak mówiłem, zdążyłem się przystosować już do gry Apexa bez korzystania z tego, ale jeśli chcecie wejść na naprawdę wyższy level, już na jakimś diaksie powinniśmy z tego jak najbardziej korzystać, no ale teraz nie skorzystamy. Prawdopodobnie też tap strafe'owanie jakimś cudem by miało zawitać do konsol, takie są teraz plotki. Chcą właśnie twórcy z tym zaeksperymentować, może, na, może nawet już y, sami to potwierdzili, zobaczymy. Nie wiem, jak to będzie wyglądało na konsoli, jeśli coś takiego już będzie dostępne, no to oczywiście postaram się taki filmik nagrać, być może z Pitrexem, który ogarnie to, jak właśnie robić na konsoli. Więc jak widzicie, robimy coś takiego, że po prostu puszczamy to W w trakcie skoku, w trakcie lotu praktycznie. Musimy jakby użyć tego skoku, czyli zeskrolujemy z, jakby z dołu, pod którym mam skok, na górę automatycznie, jakbyśmy robili taką przekładnię. Jak widzicie, ładnie zmieniamy wtedy kierunek lotu. Co lepsi gracze potrafią zrobić nawet sto osiemdziesiąt. Mi też czasem wychodziła, ale tak jak mówiłem, nie jestem jakimś fanem tap strafe'owania. Niektórzy bardziej utylizują tę funkcję, ja jestem raczej zwolennikiem po prostu niekorzystania z tego, ale wiem, że jest to bardzo mocna opcja, zwłaszcza jak no, jesteśmy w tym locie i możemy wtedy zmienić kierunek lotu i automatycznie możemy zmylić przeciwnika. Tak jak mówię, nie mam jeszcze tego wyczucia po prostu i tym bardziej no nie chce mi się tego uczyć na ten moment, kiedy zwyczajnie nie jest to już w grze, kiedy to oglądacie prawdopodobnie, bo za parę dni to zostanie usunięte od momentu, kiedy to nagrywam. Jak widzicie, jest to funkcja fajna, tak jak mówię, jeszcze nie ogarniam jej tak w stu procentach, odkąd ona została dodana. Podsumowując, trzeba zwyczajnie, wchodząc na jumpada, albo po prostu wykonując skok, no bo najczęściej z jumpadów też nie korzystamy, tak? No ale no, najłatwiej się je utylizuje. Robimy skok i w momencie, kiedy już mamy ten moment nabrany, czyli tą prędkość, scrollujemy po prostu tak, jakbyśmy normalnie bihopowali i zmienia to nam kierunek skoku. Ja wiem, że to wygląda strasznie warzywnie w moim wykonaniu, nie zawsze mi to wychodzi, ale jeśli wy poćwiczycie więcej niż ja teraz, to <laughs> możemy spokojnie z tego korzystać. No, coś w ten deseń. Tak jak mówię, no najłatwiej mi to na jumpadzie zaprezentować, plus no jeszcze są sto osiemdziesiąt, tylko no trzeba mieć niezłe wyczucie, a nie korzystałem z tego jakoś hiper często. Jak zrobimy szybszy ruch myszką na przykład w tą stronę, no to wtedy nas oczywiście będzie wyrzucało jakby szybciej podczas tego tap strafe'owania, więc to jest po prostu kwestia wyuczenia. Najłatwiej chyba nauczyć się tego na jumpadzie, bo mamy jakby największą siłę skoku wtedy, niżeli byśmy skakali w sposób normalny, więc droga wolna, uczcie się. Mam nadzieję, że tym poradnikiem e, trochę pomogłem. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się ciepło, wbijajcie na Twitcha, siemanko.